Czy byłeś pracownikiem tego miejsca? Idź stąd. Mężczyzna, to byłem mieszkańcem tego domu. Widzisz nas? Idziemy.
Wiemy, że ktoś tu jest. Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w opuszczonym folwarku, który powstał na przełomie XIX i XX wieku. Teren ten jest ogromny, tutaj akurat znajdujemy się w pałacu. Jest to taki pałacyk, w dodatku są tutaj pozostałe budynki gospodarcze, są jeszcze budynki mieszkalne, więc mamy tutaj gdzie chodzić i co badać. Jesteśmy już tutaj o dość później porze. No i oczywiście zbadamy ten obiekt pod kątem zjawisk paranormalnych. Z tego co mi wiadomo, z tego co się dowiedziałem, tutaj znajduje się również grób. Grób, który nie ma żadnych inskrypcji na sobie, ale ja się dowiedziałem, że jest to grób żołnierza niemieckiego, który został tutaj zabity przez wojska rosyjskie, kiedy próbował opuścić ten teren już w czasie wojny, kiedy wojna się tam kończyła. No został trafiony po prostu przez kulę i mieszkańcy tutaj okolicznej miejscowości postanowili go tutaj pochować właśnie w tym miejscu. Także historię tutaj mamy ciekawą i myślę, że badanie też będzie ciekawe, także zapraszam was do oglądania. Widzicie, ogólnie to jest takie opustoszałe już. Praktycznie nic tu nie ma, jakieś żyrandole się tutaj zachowały. Wiem, że w latach 50. przejęła to jakaś agencja rolna, coś w tym stylu. Później niestety historia tego obiektu jest taka mało sprecyzowana na internecie.
Uważać. Tu najlepsze jeszcze co zostało, tu na górze.
Co, Paweł? No to ja też to pokazywałem.
Fajnie, no to jest tak drzewa wszystko widzę.
To całe. Tutaj mamy schody.
Czyli już tutaj są. Ja już załączę go chyba.
Wyjście. No ja też, bo tu nie ma co zwlekać, po prostu jedziemy
Tam na górze trzeba uważać, wiesz? Idę zobaczyć.
Ale czemu uważać?
No bo tam te dziury są. Od dołu widziałem.
To ja się przejdę tutaj już z Gostubem.
No, ja tam jest do góry, coś potem się spotkamy na górze. Zobaczymy, jak to wygląda. O,
Co?
strasznie to wygląda.
No to jak tam jest tak strasznie, to wiesz, tu jest tyle budynków. A tu mi się wydaje kominek mógł być. Popatrzcie. Dzisiaj taki maraton robimy. Już jesteśmy po dwóch nagrywkach, to już jest nasze trzecie. Więc ja też jestem trochę zmęczony i mogę czasami gadać głupoty. Ale zobaczymy.
Szkoda tu robić. Ale zobaczymy, jaki tu jest stryj, chyba.
Jaka jest data?
Jaka jest data? Raczej nie.
Teraz mamy 2023 rok.
No to się pytałeś. Raczej nie mi od razu powiedziało.
Ja nic się nie pytam. Teraz mamy 2023 rok, o kurde. Patrzcie.
Tam nie chodź za bardzo, wiesz, Dawid, dalej, bo tam jest linoleum, a nie wiadomo, co jest pod linoleum.
Gdzie? A tam. No dobra, no to nie ma co.
Zobacz tutaj, widzisz? Widzisz, że linoleum, widzisz?
No. Tutaj nie ma co, wiecie. O. Patrzcie, nie to potrzeba.
Na lato, nie?
Coś do nas odzywa.
To jest też na pole.
Przesuń się.
Jasny, przesuń się.
Dlaczego mamy się przesunąć?
To jakby nas ostrzegało przed tym, że no.
No właśnie. Właśnie nie wiem, czy coś nam grozi tutaj w tym budynku? Takie odniosłem też wrażenie właśnie, jakby nas coś ostrzegało.
Co? Chyba stryk, ale dalej to nie wchodziłem, to chcesz coś?
Jakby nas zwyczajnie ostrzegało, że tutaj, no nie wiem.
No.
Jeżeli tutaj jesteś, słyszymy, że ktoś tutaj jest, próbujesz nas ostrzec. Możesz nam się pokazać? Chcemy wiedzieć, kim jesteś. O, jest coś. To jest. Co to jest, do cholery?
<laughs>
Patrz, widzisz jakby zniekształconą twarz. I to wygląda jakby ten folwark, popatrz, jakby...
Niekształcony ktoś. No, takie pałacowe te są.
No.
Ciekawe.
Dziękuję ci, że postanowiłeś nam się pokazać.
Czy byłeś pracownikiem tego miejsca? Idź stąd.
No, tak jakby babcia coś...
Idź stąd.
Ciągle jakby...
Dlaczego mamy stąd iść?
Szatan.
A to taki był zdeformowany, nie? Jakby. Czy jest tu coś złego? Grozi nam tutaj coś?
Może zejdźmy jeszcze na dół.
No.
Znowu taka jakby taki ciągle ten sam głos.
No, no. Czy jesteś kobietą, tak?
Chyba że do piwnicy idziemy jeszcze zobaczyć.
Możemy się... No, to na razie to jeszcze zobaczymy.
Już na razie tu jeszcze sprawdzimy.
Czy jesteś kobietą? Jak masz na imię, kobieto? Słyszymy, że się odzywasz do nas. Przedstaw nam się.
No.
Pamiętam cię.
Skąd mnie pamiętasz albo nas? Czy widziałaś nas wcześniej? My tutaj nie byliśmy jeszcze. My tutaj nie byliśmy jeszcze.
Skąd nas znasz? Skąd nas znasz?
Patrz. Przy kominku było coś, ale nie wiem, czy to nie jest błąd.
No, faktycznie. Mam takie urządzenie odpowiadające. Wpłyń myślami na to urządzenie i pokaż nam obraz.
To nic.
Pokaż nam to, co ty widzisz. To, co nam chcesz przekazać.
O kur... Co to było? Patrzcie. Przyczepiony do ściany jakby wisiał.
O.
Ale to może być, no nie wiem, czy to nie jest błąd, ale...
Zobacz, co mi się wygenerowało. Trumna.
Ja pierdzielę, weź mi to potem prześlij, nie?
No.
Pawłowi się trumna wygenerowała. Co mają oznaczać te obrazy?
Widziałem na obrazie trumnę. Widziałem trumnę na obrazie.
To chyba jest błąd.
Czy to była twoja trumna? Tu coś jest zamurowane było, widzisz? Świeżo, nie?
Tam też tak jest.
Może jakieś przejścia były. Może coś z tym chcieli robić, ale... Na tym obrazie.
O.
Tu jest wejście na dół, widzisz? I tam jest ten park, tam jest ten grób.
Co to tu w ogóle było? Jakieś kuchnia, nie?
Kuchnia.
Tu musiały piece, widzicie?
Kto się z nami kontaktuje? Jak masz na imię? Proszę, odezwij się do nas.
Kosmosie.
W kosmosie. Widzisz nas? Czy nas widzisz?
Tak jakby tak.
Tak, no.
Referendum.
O.
Co chciałeś chyba. Teraz SB7 łączysz?
No spróbujemy pochodzić trochę może z tym. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Pragniemy nawiązać z wami kontakt. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować?
Tak?
Tak. Mężczyzna, słyszę cię. Czy byłeś mieszkańcem tego miejsca?
Czy pracowałeś tutaj? Czy nie potrafisz opuścić tego miejsca?
Coś znowu, jak idziesz, to znowu gada, nie?
Było, było, było. No. Gdzie jesteś? Gdzie cię mamy szukać? Słyszymy, słyszymy. Mężczyzno, słyszymy cię.
Na Sirze.
Urządzenie. Jak masz na imię? Przedstaw nam się. No, słychać jakiś głos, ale słaby. Gdzie cię mamy szukać?
Pokaż nam się! Wiemy, że tu jesteś.
Gdzie jesteś? Które miejsce?
Już raz się pokazywałeś, dziękuję ci, ale czy możesz zrobić to jeszcze raz?
Gdzie jesteś? Gdzie cię mamy szukać?
Chyba tam chyba głucho.
A?
Nie, nic.
A, to było. No jakiś facet się tam odzywa.
Takie jakieś trochę słabo, nie? Tak.
Słabo, słabo go słychać. Chodźcie, sprawdzimy tę piwnicę jeszcze. O! Taki płyncik jakiś. Majsterkowanie. Może tu ktoś jest w tych piwnicach? Jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? Przemów teraz. A nasze urządzenie się zaresuje. O, duże piwnice.
Tu był jakiś chyba piec albo... Nie wiem. Chód tutaj nawet. Czuć.
Uważać.
Ale patrz, tak jakby nas ostrzegał, uważać.
Ostrzegały, no. Przed czym nas ostrzegasz? To jest z dzieckiem matka. Matka raczej, bo to z tyłu bardziej kobieta wygląda.
No. To mi potem wyślij to.
Dziękuję za obraz. Czy to ty jesteś na tym obrazie? Czy to jest twoje dziecko?
Z 2000.
To takie stare już nie jest zrobione.
No nie jest takie stare, 23 lata. Pójdziemy do tego budynku, nie? Może.
No, bo to...
Co się tu wychodzi? Tam, nie?
Za mną.
Chodź za mną.
Gdzie jesteś?
A gdzie jesteś, jeżeli możemy zapytać? Dobra, no nic, idziemy do innego budynku. Jeżeli tutaj jesteś, to proszę pozostań gdzie jesteś, nie podążaj za nami. My sobie idziemy dalej.
To puścizną czuć. No, ale nie ma źle.
To będzie typowy blok taki, nie?
No, a tu może być ciekawy. No tu już na pewno ludzie umierali, nie?
Grzyby.
Potem przejdziemy tam, albo to podzielimy na dwie części. To śmieci.
Śmieci.
Tak, jest tutaj dużo śmieci.
Małe mieszkania tu były, nie? Tak praktycznie mały, mały pokoik i kibel, no a gdzie reszta?
No malutkie są, no. No, to takie mini kawalerki. Kim jesteś? Kto się do nas odzywa? Nie wiem, tu nie umyję tych gustów dzisiaj, milczę. Proszę, odezwij się do nas. Krzaczki takie. To jest kolejne mieszkanie. Tu o to mu chodziło, wiesz? Tu na górze, widzisz?
A tam? Mariusz, tam też chyba będzie taki grzyb.
No.
Też grzyb tutaj, wszędzie jest pełno grzyba.
Nie wiem, czy ma sens iść, bo byś zobaczył, jak te schody wyglądają, nie?
No właśnie, no.
To nie ma sensu, wiesz, bo te schody mogą też zlecieć na dół.
Idziemy dalej.
A nikt się nie odzywa też, nie?
Towarzysz.
Towarzysz. Aha, towarzyszy tam cały czas, tak? Chodzisz za nami. Ja mówię, nie ma tu nikogo, to nikogo, tak, towarzysz.
Też takiego grzyba strasznego nie ma, no. Jeżeli ktoś tutaj jest, to proszę cię o kontakt. Powiedz coś do mnie. Co to?
Jasny gwint.
Co jest?
3 razy to samo. To sam głos powiedział.
Ale ona też gadała w tamtym obiekcie.
Taka babcia jakby, no.
No.
Babcio, czy ty podążasz za nami?
Czekajcie. Jesteś tu z nami, pokaż nam się. Ujawnij nam się. Słyszymy ciągle kogoś, ktoś do nas mówi, ale chcemy ciebie również zobaczyć. Proszę cię, nie obawiaj się nas, pokaż nam się.
Słyszymy ciągle kogoś. Czy jesteś kobietą? Jesteś starszą kobietą? Co tutaj robisz? Patrzcie, chodzę jak debil i...
Starsza kobieta, czy podążasz? Świeć, świeć, świeć.
Ja pierdzielę, nic nie ma. Dobra, nie ma, nikt nam nie chce się pokazać.
Dlaczego? Ważniejsze. Zainteresowany.
Ale dużo głosów masz, no to jest niemożliwe.
O, są głosy, no. Jesteście nami zainteresowani?
<clears throat>
Miło mi was poznać. Przedstawicie nam się? Jak macie na imię? Dobra.
Tak, ja.
Czy jesteście byłymi mieszkańcami? Czy jesteście byłymi mieszkańcami tego domu?
Może kapało, wiesz, patrz w jakim stanie to wszystko jest przecież.
Next.
Co to było? Dziwne głosy, naprawdę dziwne głosy tutaj są.
Zobacz.
O kurde.
Dziewczynko, czy to ciebie widzimy na tym obrazie? Tutaj? Celem. Wielu. Ilu? Ilu was tutaj jest? Co tutaj? Co tutaj jeszcze robicie?
Nie mogę.
Nie mogę. Czego nie możesz?
Czekajcie.
Słyszymy wiele głosów. Czy jesteście byłymi mieszkańcami tego domu? Dziewczynko z obrazu, czy jesteś tutaj z nami? Dlaczego nie potraficie się wydostać stąd?
Ja się przyjdę z tym. Dobra, zaraz się przewrócę, chodzę zajebany.
Jestem, gdzie jesteś? Tutaj? Tutaj? Widzisz nas? 9. Mężczyzna, to byłem mieszkańcem tego domu.
Dobra, idziemy jeszcze do takiego domku tutaj mieszkalnego, który znajduje się na terenie tego folwarku.
Na dzień dobry mamy choinkę, z lampkami nawet. Jak to wyłączę? Też był mieszkalny chyba, albo coś tu było.
No, mieszkalne, to musiało być.
Jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować.
Czujesz?
Co?
Poczułeś taki zapach specyficzny? Jakby czyjejś osoby?
No. Te drzwi to były z drugiej strony zamknięte.
Mściwy.
Mściwy. Kto jest mściwy? Ty jesteś mściwy, tak? Dlaczego mściwy? A przedstawisz nam się? Jak masz na imię?
Nie, A, E. No taka.
No, znowu ta sama osoba.
Idziemy do góry zobaczyć? Nie wiem, czy będzie.
Nie wiem, czy się da do góry zejść.
No. Jak nie, no to nie, bo...
Nie wiem, czy to jest bezpieczne, wiesz.
To jakiś pokój nastolatki gdzieś miał być, kurwa.
Nie wiem. Czyj to był pokój tutaj? Czy mieszkało tutaj dziecko? W tym otwartym pokoju, tak. Za drzwiami? Po niemieckiego się ktoś uczył?
Idiotyczny.
Zobaczcie, co się wygenerowało.
Co?
Dobra.
Domy.
Tak jakby ten folwark, tylko że tak, wiesz, no, dużo domów.
Folwark. No i dziwne, że gostów tak słabo, słabo.
Czyli pokazałeś nam miejsce, tak? W którym mieszkałeś kiedyś. Mieszkałaś.
A tam, Paweł, patrzysz, co tam jest? Patrz, tam plakaty są na drzwiach.
Ja bym tu nie wiem, jak tam to wygląda, wiesz, bo to tam plakaty, no.
Chyba tam jest ten pokój nastolatki.
No, nie wiem. Idź.
No nie wiem.
<laughs> Co?
Jest tutaj, ale jest pomalowane. Widać, że to jest pokój nastolatki był. Gazety tutaj mamy takie naklejone. A tam dalej to nie wiem, co tam jest. Ja nie wiem, czy tam chodzić.
Tu jest ten obraz, który
Tam chyba łazienka jest.
słyszę mężczyznę. Mężczyzno, mieszkałeś tutaj kiedyś?
Łażę, łażę, ale jest niebezpiecznie, wam powiem. Jeżeli tu jesteś, pokaż mi się. Pokaż nam się. Wiemy, że ktoś tu jest.
Ja.
Ja. No to skoro jesteś, to pokaż mi się.
Ale dobre, bo ten gościu cały czas się odzywa.
Uff.
Co tutaj jeszcze robisz?
Nic, nic mi się nie generuje.
Jak nie żyjesz, to co tutaj?
Ach, do życia to. Dobra.
Mężczyzno, podejdź do tego urządzenia. O. Weź to. Mężczyzno, podejdź do tego urządzenia, które trzyma w prawej ręce. Z tą zieloną lampką. Cisza.
Tam coś przebija się, przebija jakoś, ale...
Cisza jak makiem zasiała, dobra.
Nie wiem. Może zejdźmy na dół i sprawdźmy, co tam.
Dobra. Imienia. To pragniemy uzyskać twoje imię. Przedstaw nam się.
Znowu to ja. Ten sam głos, nie? Słabo, ale w ogóle głos tu słabo, ale wiesz co ja zauważyłem?
Co?
Że jak jest pełnia. Nie ma głosu, to już jak nagrywał kiedyś bez Dawida, bez ciebie, jak był z Robertem, nie?
No pełnia przy pełni nie ma.
Nic my nie mieli.
No jest pełnia.
Nic na GhostTubie nie mieli, jak była pełnia.
To jakby energia.
I ja sobie to wtedy też zapamiętał, że była pełnia, nie? Mężczyzno, jak masz na imię? Przedstaw nam się. Słyszymy, że jesteś tutaj. Przemów przez to urządzenie, które mam w prawej ręce. Mężczyzno, słyszeliśmy cię. Słyszeliśmy twój głos. Czy mieszkałeś tutaj kiedyś? Mężczyzno, jeszcze raz proszę o kontakt. Nic nie ma sensu, wiesz. Mi się też wydaje, że przez ten.
Pełnia. I teraz mi się tak wspomniało właśnie, jak ty mówiłeś o tym, to zawsze to samo jest.
Ale zobacz, GhostTube milczy, to jest niemożliwe, nie? Jak nigdy.
Ale to nie tylko w tym miejscu, my dzisiaj byliśmy w trzech miejscach, kurde.
Tak, no. A myśmy wtedy z tym Robertem też byli w dwóch miejscach chyba. I też nic.
W tym miejscu będziemy kończyć tę eksplorację, to badanie. Widzicie, ja zapomniałem wspomnieć o jednej bardzo istotnej sprawie. Mamy dzisiaj pełnię, to znaczy no prawie jest pełnia. Ale nie wiedzieć czemu zjawiska paranormalne, kiedy jest pełnia, one są jakby... mają mniejszą siłę po prostu, one się tak nie ujawniają. I to już nie jest pierwszy przypadek taki, kiedy nam się to zdarza. To już jest któryś raz z rzędu. Ale to nie oznacza, że tutaj nic nie ma, ponieważ w tym głównym budynku, w tym tam pałacu, miałem wrażenie, że coś próbuje nas ostrzec. Coś tam było, coś nam tam mówiło, że tak jakby nas próbował ostrzec. I w dodatku ten głos tej starszej kobiety, on się dość często przebijał nie tylko w tym pałacu, ale w ogóle na terenie całego tego folwarku. Dajcie znać, co wy jeszcze o tym sądzicie, zostawcie komentarz, dajcie lajka, jeżeli wam się podobało. I widzimy się w kolejnym materiale. Siema.